Tak jak widać. Śmieć jest posrane, bo ja nagrywam i oni, kurde, tak trochę teraz to hamują. Było tak kiedyś, jak jeździłem, to normalnie jak na autostradę się człowiek włącza, no wjeżdża tam jakoś, kurde. To normalnie, kurwa, wpierdalali mi się na pas, musiałem hamować, kurwa. Ile razy przecież to wiadomo, że w Polsce, kurwa, w dziatransie jeździłem, auto przeładowane non stop. Więc, kurwa, to nie było takie proste, kurwa, żeby... No, kurwa, no. Trzeba było tam jakoś hamować i tak dalej, no. Kurwa, trąbili niekiedy, kurwa, że nie chce wpuścić, kurwa. Są, kurwa, śmiecie jebane, to kurwa są cwele pierdolone, kurwa, to cwel celuje. W chuju to mam, niech se, kurwa, śmieć celuje, jak mu się to tylko podoba, to niech se, kurwa, celuje. Tylko ja mam z takimi, kurwa, parchami jebanymi do czynienia i tak, kurwa, oni wpierdalają się w moje życie, także to nie jest takie, kurwa, proste, że oni tylko sobie jeżdżają. To nie, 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 to tak nie wygląda. Oni mnie, kurwa, jebią już 6 lat, te śmiecie pierdolone. Nie po prostu, żeby silnego zniszczyć, to trzeba ze 100 takich parchów. Po prostu to jest strach kichnąć, żeby tego gówna nie rozwalić, kurwa, bo to jest tyle warte, tak jak za 200 zł, no niecałe 200 zł. Z nich jaja zrobiłem, także kurwa, no. Parcha, kurwa, zgnoić, to jest znaczy zgnoić. Nie chodzi, że zgnoić, tylko po prostu 100 parchów to może jeden normalny, to w ten sposób, tak to chciałem powiedzieć.